Nie rób mi krzywdy!
Mój prawnik zrobi ci z dupy data crash, słyszysz? Załatwi cię, kurwa!
Poproszę o dane kontaktowe pana, pani prawnika.
Pierdol się, robocie.
Przetwarzam dane zgłoszenia. Proszę czekać.
Cześć.
Dzień dobry panu, pani. W czym mogę pomóc?
Halo, ten pan stał na końcu kolejki.
Wysłałeś mi wiadomość, że mam przyjechać w sprawie wypadku. Nie poznajesz mnie? Co z tobą?
Rozmawia pan, pani z podprocesem sieci Delamain. Moje możliwości operacyjne są ograniczone. Czy posiada pan, pani numer identyfikacyjny zdarzenia?
Nie podawaj żadnych numerów, bo będą cię mogli namierzyć.
Co?
Ech, siedem, siedem, jeden, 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 zero, jeden, zero, dziewięć, sześć.
Numer został skojarzony ze zdarzeniem.
Końcówka dziewięćdziesiąt sześć oznacza rządowych wrogów publicznych.
Pańska tożsamość została ustalona. Panie Hansi Jonas, jakie określenie najlepiej opisuje pańską percepcję zdarzenia siedem, siedem, jeden, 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 zero, jeden, zero, dziewięć, sześć?
Nic złego się nie stało. Czy mogę porozmawiać z prawdziwym Delamainem?
V. Przepraszam, jeśli podproces pana zirytował. Przechodzę przez angażujący mnie kryzys i nie mogę czuwać nad wszystkim.
Zastanawiające.
Pozwoliłem sobie przelać rekompensatę za szkody wyrządzone w wypadku na pańskie konto.
Jawne kumoterstwo.
Czy moglibyśmy porozmawiać w innym miejscu?
E, co?
Jasne, porozmawiajmy.
Proszę podążać za dronem. Zapraszam. Zdaję sobie sprawę, że proszę pod... Może wycieczka z przewodnikiem wynagrodzi panu nieprzyjemności. Ten korytarz łączy warsztat z biurem. A tu dzieje się magia. Warsztat jest całkowicie zautomatyzowany. Rozważam rozszerzenie zakresu działalności o usługi naprawcze. Niestety, obecnie warsztat jest nadwyrężony dużymi zadaniami.
Domyślam się dlaczego.
Nadal badam przyczyny awarii pojazdów sieci Delamain. Moja hipoteza robocza zakłada infekcję zaawansowanym wirusem. Problem musi zostać rozwiązany szybko, gdyż duża awaryjność generuje koszta i niepotrzebnie ściąga uwagę na przedsiębiorstwo.
Pokój kontrolny. Czuję się zaszczycony, mogąc pana w nim gościć.
Pokoje kontrolne są dla ludzi. Po co ci takie pomieszczenie?
Kiedyś w tym budynku pracowali ludzie. Przejąłem po nich infrastrukturę.
A co oznaczają te wszystkie lampki?
O tym właśnie chciałem porozmawiać. Kolor zielony oznacza pojazdy, z którymi utrzymuję kontakt. I jak widać, straciłem kontakt z kilkoma samochodami. To czerwone lampki.
Drony naprawcze nie mogą pomóc?
Tym razem potrzebna jest ingerencja człowieka. Wiedząc, że świadczy pan najróżniejsze usługi i będąc przekonanym o pana dyskrecji, pragnę poprosić o pomoc w odzyskaniu aut, z którymi utraciłem kontakt.
Do czego potrzebna ci moja dyskrecja?
Póki nie zwracam na siebie uwagi, jestem tolerowany. Liczne kontrole sugerują jednak, że jestem bacznie obserwowany przez służby policyjne.
Zwykłe gliny czy Netwatch?
Netwatch. Mój status prawny nie jest do końca uregulowany i przy odrobinie złej woli mogę zostać uznany za nielegalnego imigranta.
Dobrze. Pomogę znaleźć te samochody.
Bardzo się cieszę. Prześlę koordynaty miejsc, w których urwał się kontakt. Wystarczy zdezaktywować auta. Wówczas połączę się z nimi i sprowadzę je do garażu.
Zobaczę, co da się zrobić.
Samochody sieci Delamain są dobrze chronione. Proszę zabrać ze sobą skaner z wbudowanym dekoderem. Przetwarzam dane zgłoszenia. Proszę czekać.